Mój syn uczęszcza do szóstej klasy. Razem z żoną pracujemy w tej samej firmie, gdzie dzień pracy zaczyna się o siódmej rano. Mieszkamy w dużym mieście, a nasz syn nie chodzi sam do szkoły. Musimy odprowadzać go na siódmą rano, mimo że lekcje zaczynają się dopiero o ósmej trzydzieści. W tym czasie szkoła jest już otwarta, przebywają tam inni uczniowie, w tym kilku kolegów z jego klasy. W holu dyżuruje ochroniarz, więc nie martwiliśmy się zbytnio o jego bezpieczeństwo. Pewnego dnia syn poskarżył się, że jest nękany przez chłopaka z ósmej klasy. Wyzywał go i rzucał w niego szmatkami. Na początku postanowiliśmy nie interweniować, myśląc, że dzieci same sobie poradzą. Jednak kiedy ten chłopak nie tylko wyzywał, ale zaczął bić naszego syna oraz inne dzieci, zrozumieliśmy, że musimy działać. Ku naszemu zdziwieniu ochroniarz zupełnie nie reagował na jego zachowanie. Poszedłem do wychowawcy klasy i opowiedziałem mu o sytuacji, ale to tylko pogorszyło sprawę. Chłopak stał się jeszcze bardziej agresywny i jeszcze częściej zaczepiał naszego syna. Kiedy sprawa trafiła do dyrektorki szkoły, wzruszyła tylko ramionami i powiedziała, że nic nie może zrobić. Jej jedyne rozwiązanie polegało na zakazaniu uczniom przychodzenia do szkoły wcześniej niż nauczyciele. Wtedy moja żona zdecydowała się nauczyć syna kilku technik samoobrony, aby mógł się bronić. To dość radykalna metoda i nie każdy ją pochwala, ale nie widzieliśmy innego wyjścia. Syn od dwóch lat trenował pływanie, miał dobrą kondycję fizyczną i bez problemu robił ponad dziesięć pompek. Żona zaczęła go trenować, pokazując, jak się bronić w razie ataku. Jest jeden cios, po którym drugi już nie jest potrzebny, prosty cios w nos. Przez pięć dni żona ćwiczyła z synem precyzję i szybkość ruchów, aby w razie konieczności mógł się skutecznie obronić. Kilka dni później syn wrócił ze szkoły szczęśliwy i zadowolony. Rano wszystko zaczęło się jak zwykle. Ten sam chłopak znów zaczął go obrażać, a potem przeszedł do rękoczynów. Tym razem jednak syn postanowił się nie poddawać. Szybko i precyzyjnie uderzył go w nos. Napastnik trafił do gabinetu pielęgniarki. Wkrótce przyjechali jego rodzice i razem z wychowawcą poszli do naszej klasy, aby skarcić naszego syna za jego zachowanie. Jednak ich plan nie wypalił, bo cała klasa stanęła w jego obronie. Ostatecznie wszystko dobrze się skończyło. Chłopak od tamtej pory uspokoił się i więcej nie zaczepiał syna. Siedział cicho w kącie z telefonem. Nasz syn nie używał już siły wobec nikogo, bo to nie leży w jego naturze. Nikt więcej nas do szkoły nie wzywał. Wiele osób może potępiać moją żonę za tę metodę, ale postąpiła słusznie i ma czyste sumienie. Ani policja, ani psycholog nie mogliby pomóc w tej sytuacji. Gdybyśmy nic nie zrobili, nasz syn mógłby stać się zamknięty w sobie i zastraszony. Nie mogliśmy do tego dopuścić. Nie każdy musi podążać tą samą drogą wychowawczą, ale może nasza historia komuś się przyda. Nie czujemy się winni i uważamy, że postąpiliśmy właściwie.